Czołem czołgiści, ja jestem Arhenox, a dzisiaj na mój kanał przychodzę z filmem po prostu o czechosłowackim czołgu średnim T V P osiemdziesiąt osiem, w skrócie na drugiej wojnie on się nazywa T V P V T U, po prostu na zimnej wojnie ma inną nazwę trochę. To naprawdę zapraszam was do oglądania, zostawcie naprawdę motywującą łapkę w górę, suba, no i lecimy z tym omówieniem. No i na pierwszy rzut oka nie różni się niczym od pojazdu z drugiej wojny światowej od T V V T U, T V P V T U, to jest to samo, tylko na zimnej wojnie to ma inne parametry, tak inne parametry, bo ma dwieście czterdzieści jeden penetracji i dwieście osiemdziesiąt siedem na goldzie, tak dwieście osiemdziesiąt siedem. Ja mam wyposażenie na niego wzięte, mamy sobie zaawansowany system naprowadzania, potem mamy stabilizator, tak stabilizator działa. No i też mam wzięte sobie na niego, to jest ta standardowe wyposażenie, to jest y, zarysowanie po prostu celu i ten do... I powiem wam, że ten pojazd w ogóle nie posiada pancerza, zdarza się jemu odbić, ale to czasami, on nie posiada w ogóle pancerza, ale no nie jest taki zły. Ja tak zrobię teraz, że omówię pojazd, potem zrobię krótkie cięcie i tam przejdę do bitwy, zrobię taki trochę krótszy film, ale albo dłuższy, po prostu teraz go omówię, tak teraz go omówię. Mam na razie sto, działo sto pięć, ale na nim pozostanę, bo nie chce się robić tej osiemdziesiątki ósemki. Do działo sto pięć milimetrów ma celność na sto metrów zero dwadzieścia dziewięć. Uszkodzenia ma po trzysta sześćdziesiąt, tak po trzysta sześćdziesiąt penetrację mówiłem, dwieście czterdzieści jeden, na goldzie ma dwieście osiemdziesiąt siedem penetracji, bo to ma pociski po prostu podkalibrowe, dwa, pocisk, dwa, dwa rodzaje pocisków podkali-, podkalibrowych ma T V P, także dwa rodzaje pocisków podkalibrowych ma T V P i pancerz to mówiłem w ogóle nie posiada, bo zobaczcie, to jest tylko do stu milimetrów, tak jak do stu milimetrów i to jest tak cienki pancerz, to kurde to jest grubsze, już ma pancerz Firana ma. I y, historia tego pojazdu jest taka, że tylko był na deskach, y, tylko albo powstała jakaś drewniana makieta, ale tu pisze projekt czołgu średniego zaproponowany przez firmę Skoda jako część rozwi-, rozwoju, kurna, Rozwijanej w Czechosłowacji koncepcji pojazdu ogólnego przeznaczenia nie wyprodukowano żadnych prototypów. E, tak, nie wykonano żadnych prototypów. Mówiłem, działo to ma sto pięć milimetrów, jeszcze tam pokażę parametry bardziej. Koni mechanicznych on ma sześćdziesiąt, y, kurna nie, sześćset sześćdziesiąt, tak, sześćset sześćdziesiąt koni mechanicznych. Yy, najwyższa prędkość to pięćdziesiąt dwa kilometry na godzinę, naj, najniższa prędkość to ma, ma cofania dwadzieścia dwa kilometry. Stosunek masy do mocy ma osiemnaście przecinek jedenaście. Szansa na pożar. Nie wiem, co mi kurde wtedy odwaliło, po prostu miałem laga mózgu, ale powiedziałem, koni mechanicznych on ma, powiem to jeszcze raz, sześćset sześćdziesiąt koni mechanicznych. Prędkość jazdy, najwie-, najwyższą prędkość ma pięćdziesiąt dwa kilometry, najwyższa prędkość cofania ma dwadzieścia dwa kilometry, stosunek mocy do masy, znaczy masy do mocy, <laughs> kurna, osiemnaście przecinek jedenaście, tak, taka jest jego po prostu taki stosunek masy do mocy i szansa na pożar piętnaście procent. Wtedy prędkość obrotu wieży trzynaście przecinek trzydzieści cztery, kurna nie trzynaście, trzydzieści cztery przecinek siedemdziesiąt pięć. Celność przy obrocie to ma, no może nie aż taką najgorszą, bo jeden czterdzieści trzy, ma-, max podnoszenie działa dwadzieścia, opuszczenie działa sześć stopni, trochę cienizna. To, to nie jest taki zły pojazd, prędkość pocisków sto, tysiąc sto dwadzieścia na pocisku premium, tysiąc pięć na zwykłym pocisku. No trochę to nie jest jakoś zbyt szybko, ale też nie jest zbyt wolno. Tak nie jest nawet zbyt wolno. Wtedy zakres wykrywalności, tak można było to powiedzieć, czy czterysta dziewiętnaście, czterysta trzydzieści dziewięć, zasięg widzenia czterysta osiemdziesiąt osiem metrów, zasięg sygnału sześćset sześćdziesiąt dwa metry. Yy, uszkodzenia na minutę dwa tysiące dwieście trzydzieści sześć D P M-u. Jak mówiłem, mówię dwa tysiące dwieście trzydzieści sześć D P M-u. Pancerzu tu w ogóle nie ma, pancerza.
Pancerza to w ogóle nie ma. Jeszcze na, mam wzięte trochę na bogato, bo wziąłem sobie y, dużą apteczkę, duży zestaw naprawczy i rację. Wziąłem sobie, tak sobie wziąłem rację. Yy, załogę mam trochę bidną, bo dopiero prawie dwa perki, ale sobie robię nową y, y, załogę na czeskie czołgi średnie. No to co? Będziemy teraz y, widzieli się, tak lecimy do bitwy. No i wyrzuciło na mapkę y, rzeka Perłowa, tak wyrzuciło na rzekę Perłową. Będzie tutaj ciekawie, bo ja, bo ja pojadę, jak będzie z tej strony, to pojadę, po prostu pokażę wam na filmie, pojadę na lewo albo na prawo pojadę, ale jeszcze się zastanowię, y, gdzie pojadę. No i powiem wam to, że pod tym filmem mam nadzieję, że napiszecie, co sądzicie w ogóle o czeskich pojazdach, bo moim zdaniem one nie są złe, bo to nie jest aż tak fatalnie, żeby jakoś narzekać, jakoś narzekać. A teraz sobie pojadę tam. I ten pojazd, no wiadomo, on jest tak wielki, że go by nawet, kurde, bomba atomowa by zabiła, ale pojazd no nie jest tam zły, bo każdy pojazd z działem sto pięć milimetrów dla mnie jest naprawdę wygodny, bo ja lubię po prostu działa sto pięć i ten do, mam nadzieję, że zrozumiecie moje zdanie, ale ja mam swoje zdanie na temat <laughs> pojazdów z działem sto pięć milimetrów, tak z działem sto pięć. Teraz tutaj sobie wyjadę, te wyjadę i tam jest T V P, o, wyjedź. Dobra, dostał za trzysta dwa. Proszę, a nie, może mnie na magazynek. Je nabyto, kurna, po czesku. Nie wiem, jak ten, no mi coś nagrywarka szwankuje. Postaram się nagrać jeszcze drugą bitwę, to ona na pewno już nie będzie miała lagów. Bo mi nagrywarka po prostu szwankuje i mam starszy sprzęt. Kurde, pokaż się. A, takie ciule. Czak, takie ciule z was. Czekaj, ja tu wjadę i strzelę, bo powinienem wjechać. Dobra, dostał za dwieście. Teraz wjechać na niego. Dobra, trzydzieści pięć damage'a moje. <laughs> trzydzieści pięć, jak tu... O, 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 proszę, proszę panie, będziesz mój albo sojusznika.
Dobra, ładnie, ładnie drużyna, good job, good job. Właśnie zauważyłem, że czat mam włączony, to będzie nieźle, jak będą mnie kurde słyszeli gracze, że streamer i youtuber kurna z Polski gada. <laughs> Bo ja po prostu nagrywam sobie, żeby był jakiś fajny film na kanał i omówienie. Ale ja muszę robić więcej, żeby pokazać, że ten pojazd jest dobry, a nie, że... Dobra, dobra, pokaż. O. No, te kurna pociski. tysiąc pięć na kilometrów, metrów znaczy na sekundę. Pokaż się, no. Pokaż się, no. Ja cię błagam. No żeż mordę, jak... Kurna, ale babola żem zasadził. Kurna, naprawdę fajnie. Kurna, te działo... Serio? Serio? No, holy shit. Wy chyba jaja ze mnie robicie, Wargaming. Ja nie mogę trafić stu metrów. Boże, kurna. Ty... <laughs> Boże święty, co to ma za celność? Bo nie, to to będzie kurde, bo będę miał jeszcze powtórkową bitwę. Jezu, takiej celności to powinno mieć lepszą na działo sto pięć, a nie, że takie kalafiory sadzi jak w warzywniaku. Dobra, dostał. Takie kalafiory sadził. Te działo sadzi, jak widzieliście sami nawet. Kurde, takie kalafiory zasadza. No to za trzysta jemu weszło, ale może jemu oddam. Dobra, oddałem. Nie, no. Błagam pomocy, kurna. Eee, ładuj, ładuj. No nie, no. Farta miał typo. Eee, no to chyba widzimy się w następnej bitwie, bo to już będzie przegrana i <laughs> ja pierdzielę. Ale te działo jest, kurde, tak kalafiory sadzi ze stu metrów, nawet z trzystu. Kurde.
Dobra, teraz wyrzuciło na linię Zygfryda i powiem wam to, że ten dział ma taką kurde fatalną celność, że bo nie wiem, może to jest tylko moje wrażenie, ale to jest naprawdę tak niecelne działo. To jest tak niecelne działo, sto pięć metrów jeszcze czeskie. No naprawdę, szkoda słów. Kurde, dla mnie to jest takie same trochę szrot jak na drugiej wojnie, ale tutaj chociaż dla mnie powiem to, że działa są przyjemniejsze na zimnej wojnie i są nawet, powiem to, bardziej celniejsze. <laughs> To teraz sobie zagram, nie wiem, może przedostatnią bitwę, może dwie, trzy bitwy. Jeszcze jedną po tej bitwie zagram, postaram się jakoś to rozegrać. Dobrze, tak postaram się jakoś, kurde, rozegrać, żeby to nie było, że ja, kurde, zrobię jakoś... Zobaczę jak na osiemset metrów to działo. A dobra, jednak kurna daje sobie radę. No, tam spota już dostali. Tam jest Tedek, N M. Dobra, dostał. No tak jakby wyjeżdżali, to ja kurna bym trafiał, a nie kurna, że traf... Dobra, teraz ładnie dostał. Naprawdę spoko. To działo naprawdę fajnie wali po te trzysta. Mi to się kurde naprawdę podoba. Dostał ładnie, naprawdę spoko. No ja mówię, jak ktoś się zatrzyma, to jeszcze trafi, ale gorzej jak kurna już ktoś jedzie, zanim to działo się skupi. Eee, to kurde, to, to ja już lepiej kurna bym celował patonem. O nie, kurde, no. Jo, jeszcze F V, no zajebiście F V się jeszcze pokazał. Nie trafiłem. Zajebiście, był kurna lag przed chwilą. Nie, ja mówię, muszę chyba nagrywarkę zmienić. Dobra, dostał. Light, kurde, nieszczęsny. To jego nienawidzę, bo kurde, to jest tak szybkie. No jak... Eee, dobra, jestem z powrotem. Dogram to do końca, mam nadzieję, że to mi nikt nie wejdzie. Kurde, już tam jadą na miasto. Kurde, ale prędkość to ma... Najlepszy silnik mam i to kurde tak jedzie powoli, że...
Boże święty, jedź. Jedź szybciej, no. Sorry za odgłosy, ale mój brat z... kurna gada tak głośno, że ja muszę na serio chyba sobie kupić mikrofon z bardziej wyciszonym pop filtrem, bo to się nie da nagrywać, ale pojazd na tak jakieś szybsze cele może trochę mieć problem, ale jakoś w mieście ten pojazd może naprawdę dać radę sporą do... Dobra, jednak kurna nie daje rady, nie trafi. Nie no, jak ja kurde mogę spudłować z dziewięćdziesięciu metrów. Dobra, dostał za dwieście, tak dostał. Ale powiem to, że pojazd na niektóre mapy dla mnie średni jest T V P osiemdziesiąt osiem, bo to zanim skupi, zanim skupi się do... Mówię, na takiej odległości to nie jest najlepszy pojazd. <laughs> Odradzam, jak ktoś kurna ma słabe nerwy, ja mam dobre, bo już... Kuźwa, jak to nie weszło. No... Zajebiście, nagrywam i mi przeszkadzacie, będziecie na YouTube. Jezus Maria, kurde. Nie dadzą ludzie spokojnie pograć i... Mm. Dobro, dobry to jest pojazd. Czy wy możecie mi na czasie nagrywania nie przeszkadzać? Ja nagrywam, mam swoich widzów, a wy kurde mi przeszkadzacie. Ja pierdzielę, o. Nie, no to jest kurde pojazd, no nie jest zły. Dobra, zrobię ten jeszcze ostatnią bitwę, zagram przy spokoju. Jezus, nie. Dobra, idę ten, bo... Ech, chyba jeszcze jedną bitwę zagram. No i ostatnia <laughs> bitewka. Teraz to już y, nic nie będzie się działo, bo już tam <laughs> nikt nie będzie wchodził do pokoju. Zagram ostatnią bitewkę sobie na, po prostu na tym filmie sobie trzy bitewki, bo to jest po prostu taka seria bitew na żywo na moim kanale, gdzie po prostu przedstawiam <laughs> pojazdy na, po prostu na filmie. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba i przypadnie do gustu. <laughs> Dobra, ja wyciszę wszystkich, tak wyciszę. No i pojadę sobie na zamek, postaram się na zamek pojechać. <laughs> Tak na zamek sobie pojadę. Jak mnie trochę nie widać, to sorry, ale ja mam tak specjalnie ustawiony mikrofon, żeby jakoś było fajnie, było to widać, a nie? Ale wychylam się, hello widzowie. Dobra, teraz tutaj pojadę. Mają W Z K, M sto trzy, Centuriona, yy, Type Up siedemset siedemdziesiąt trzy, tam pierwszego Leoparda, M czterdzieści siedem. No trochę, no nie za ciekawie, ale jakoś muszę sobie dać radę. Nie będę jakoś wyjeżdżał. Jeszcze jak ten, do was naprawdę serdecznie zapraszam na streamy, zarówno na YouTube, jak i na Twitchu. Będziecie mieli link do Twitcha mojego w opisie, bo naprawdę bardzo warto wbijać na Twitcha mojego i zostawić suba na YouTube, bo wtedy będzie więcej takiego kontentu, bitew na żywo i ten, bo naprawdę lubię to nagrywać. Się cieszę, <laughs> że to nagrywam, to... Czekaj, o, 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 M czterdzieści sześć. Dobra, dostał. Mam nadzieję, że teraz kolejny osobnik wyjedzie. O Boże, nie, musiało mi przyciąć. Kurde, nie, nie, nienawidzę właśnie tego. Oby, że ja dostanę już jutro albo w czwartek nowszy sprzęt, to już O B S-a pobiorę i to wszystkie moje... O, o nie, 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 nie. <laughs> O, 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 o nie, ja tam nie wyjeżdżam. Albo o, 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 dobra, jak jest zaskoczony, to może... Typie, typie, daj mi wyjechać, kur... Dobra, ładnie, dostał. Za trzy... Nie! O, ty ciulnio jedna. W Z... A, W Z niepotrzebnie wyjeżdża i teraz można ją obić. Ładnie za trzysta dostała. Ładnie obkrążyłem ją. Ładnie dostała spota. Naprawdę bardzo ładnie. Dostał za dwieście. Naprawdę spoko. I mi powiem to, że ten pojazd ma trochę przypadł do gustu. Może nie jest, może jest trochę szrotowaty. Ale mówię, ja mam y, trochę dziwne ten, bo dla mnie nawet takie pojazdy szrotowate mogą być spoko. Do, nie obrażajcie mnie, ale ja lubię po prostu szrotowate <laughs> pojazdy jak Kwiatos, którego naprawdę pozdrawiam i to jest naprawdę dla mnie zajebisty ziomek na polskim YouTubie z WOTA. Naprawdę spoko ziomek, robi dobrą robotę, fajnie tłumaczy. Naprawdę Kwiatos, no pozdrawiam cię Kwiatos, moja dobra mordeczko z YouTube'a.
Może jest starszy ode mnie o trzydzieści czterdzieści lat, ale naprawdę Kwiatos to jest dla mnie pozytywna osoba, naprawdę spoko. No, no trochę może kurna nie pokażę, bo jak zrobię tylko tysiąc osiemset, to nie pokażę ten, ale pojazd nie jest zły, ja już się cieszę, że ja już zmieniam. Może... Kur... Boże, nie denerwuj mnie, o... Bo kurna coś mi z O B S-em się dzieje, bo to nie z aplikacją, O B S coś mi się zacina. No ale jakoś to... Chodź, chodź, chodź tu, chodź tu, lodóweczko, lodóweczko moja piękna, kurna. <laughs> Dostałaś ode mnie. Teraz tutaj jest T sześćdziesiąt dwa. Dobra, dostał ładnie za dwieście osiemdziesiąt. Naprawdę good strzał, good, good. Na razie, no niestety, może mam, ale postaram, będę miał lepszy sprzęt, bo już naprawdę nie mogę się doczekać tego. To już wreszcie będę miał może też... Kurna! Nie ten... <laughs> Boże święty, nie, kurna, jak mnie denerwuje. Chodź, chodź, chodź tu. Pokaż się. O, ładnie, ładnie się pokazał. Dobra, ładnie. trzy tysiące już. Ku... Jezu, myślałem, że E pięćdziesiąt, kurde. Bo tak kurna wyjeżdża i ten, już się zlęknąłem, że na drugiej wojnie gram, a to... I załatwię cię. <laughs> I co myślałeś, typie? Co mnie załatwisz? Nie ma takiego czegoś z Arhenoxem, ze mną to proszę państwa. Ze mną się nie zadziera. Ładna bitwa. Dwie tamte bitwy, no, <laughs> może ten miałem trochę lagi, ale niestety to już moje ostatnie dni na tym sprzęcie, to muszę jakoś coś nagrać fajnego na kanał, na tym na razie sprzęcie trochę podstarzałem, ale no niestety, kurna, jakoś to obrobię w filmie, żeby nie było aż tego, tych lagów. Tak, żeby aż tych lagów aż tam nie było. No i co, powiem wam, co sądzę o tym pojeździe. To nie jest jakiś zły, no nie jest jakiś zły, no może nie jest też jakiś dobry, bo każdy tam słyszałem z graczy mówi ten, że to nie jest jakiś, to jest gruz i ten, ale to nie jest jakaś zła maszyna, oczywiście to jest szroto, czołg z rodziny szrotowatych, ale da się tym grać, tak, da się tym grać. I, i po prostu ja się wami będę żegnał, napiszcie, co sądzicie o T V P osiemdziesiąt osiem, w skrócie T V P V T U. Ja się wami będę żegnał do kolejnego filmu czołgiem.